Witajcie w gminie Długołęka, naszej małej ojczyźnie. Ostatnie 3 lata to szereg zmian, w które angażowaliśmy się wszyscy i które teraz cieszą każdego mieszkańca naszej gminy. To okres intensywnej pracy, której plony zbieramy każdego dnia. Dużo udało nam się zrobić, ale jeszcze wiele przed nami. Jedna z najbardziej oczekiwanych inwestycji to modernizacja ulicy Wiejskiej, najczęściej uczęszczanej i newralgicznej arterii Długołęki. Teraz możemy bez obaw korzystać z niej czy to samochodem, czy pieszo, dzięki nowej, szerokiej nawierzchni i obustronnym chodnikom. Właściciele okolicznych posesji mogą czuć się bezpiecznie dzięki nowej kanalizacji burzowej i rowom melioracyjnym, skutecznie odprowadzającym wody opadowe w ciągu ulicy Wiejskiej. Inwestycje komunikacyjne to nie tylko ukłon w stronę zmotoryzowanych, to również troska o pieszych i rowerzystów. Dla nich za ponad 2 miliony złotych wybudowaliśmy ścieżkę pieszo-rowerową Kamień Długołęka. Teraz pokonywanie tego odcinka jest bezpieczne, ekologiczne i służy zdrowiu oraz rekreacji. Pozostając przy ekologii i rekreacji, zrobiliśmy pierwszy, ale milowy krok do rewitalizacji parku w Szczodrem. Urokliwe ścieżki, trasy edukacyjne, przestronny plac zabaw, pomosty dla kajakarzy i wędkarzy, oświetlenie i monitoring. To miejsce nabiera nowego blasku, by stać się prawdziwą perełką naszej gminy. Dzieci są dumą każdego rodzica. Naszą dumą jest to, że byliśmy w stanie zadbać o najmłodszych mieszkańców gminy, stawiając w ekspresowym tempie żłobek i przedszkole w Kiełczowie. To pierwsza na Dolnym Śląsku i największa konstrukcja typu modułowego w Polsce, za którą zostaliśmy uhonorowani prestiżowym tytułem budowy XXI wieku w ogólnopolskim konkursie. To dla nas zaszczyt, ale większą radość daje poczucie realizacji jednej z kluczowych potrzeb mieszkańców – opieki nad dziećmi. Również nasi najmłodsi w Borowej zyskali komfortowe, nowoczesne i kolorowe warunki nauki przedszkolnej w nowym obiekcie oddanym do użytkowania w pierwszym kwartale 2020 roku. To przedszkole to miejsce przestronne, przyjazne dzieciom, z pięknym placem zabaw, monitorowane i w całości przystosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Pozostając w Borowej, warto skorzystać z nowego ciągu pieszo-rowerowego, jaki zyskała ta malownicza miejscowość. Mieszkańcy, a w szczególności dzieci, mogą się teraz bezpiecznie przemieszczać wzdłuż ruchliwej, a jednocześnie uczęszczanej przez pieszych i rowerzystów ulicy Lipowej. Kiełczów jest kolejnym beneficjentem starań o poprawę warunków życia w gminie. Tu zrealizowano długo oczekiwane inwestycje drogowe, jak na przykład modernizację ulicy Modrzewiowej. Teraz jest ona wyposażona w nową nawierzchnię z kostki betonowej, szerokie pobocza utwardzone kruszywem, kanalizację deszczową, odwodnienia i oświetlenie. Komfort i bezpieczeństwo w europejskim wydaniu.
Podobny zakres prac został zrealizowany także na ulicy Lipowej. Ulica Rzeczna natomiast zyskała tak kluczową w dzisiejszych czasach kanalizację sanitarną, która zaspokaja w sposób komfortowy i ekologiczny potrzeby mieszkańców. Zieleń to aspekt, który jest bliski duszy każdego z nas. Dlatego objęliśmy specjalną troską park w Siedlcu, w którym wykonano kompleksowe zabiegi regeneracyjne blisko 120 drzew. By efekty można było podziwiać wygodnie, powstała nowa nawierzchnia parkowych ścieżek i świetlica, która zgodnie z duchem czasów zasilana jest zieloną energią z paneli fotowoltaicznych. Zmiany to nie tylko nowe obiekty, to również naprawa tych istniejących, a wymagających właściwych decyzji. Zespół szkolno-przedszkolny w Długołęce doczekał się fachowego remontu sal, szatni i toalet oraz systemu wentylacji i monitoringu. Zyskał bezpieczną i przystosowaną do potrzeb osób z niepełnosprawnościami windę oraz schludne i kolorowe wykończenie wszystkich pomieszczeń. W toku prac jest jeszcze budowa nowej sali gimnastycznej, ale na pewno warto być cierpliwym, by potem cieszyć się mistrzowskimi efektami. Poczucie bezpieczeństwa to świadomość, że w razie potrzeby pomoc nadejdzie natychmiast. Dbają o nie strażacy z OSP, a my dbamy o nich. W Brzeziej Łące przy ulicy Młyńskiej powstała nowa, komfortowa i funkcjonalna remiza z garażem na dwa wozy. Taki obiekt zasługuje na nowoczesne wyposażenie, więc do dyspozycji strażaków został oddany zupełnie nowy wóz ratowniczo-gaśniczy, który będzie świetnym wsparciem ich pracy. Nowe pojazdy zasiliły również OSP w Szczodrem, Stępinie, Długołęce i Pasikurowicach, a wysokiej jakości sprzęt wszystkie gminne jednostki. Mieszkańcy Kątnej od dawna borykali się z poruszaniem wzdłuż trasy, którą wielu kierowców podróżuje z Oleśnicy do Wrocławia. Teraz mogą przemieszczać się wygodnie i bezpiecznie dzięki nowemu chodnikowi, który powstał w ciągu tej drogi. W trakcie prac pozostaje fragment, który powstanie dzięki porozumieniu z powiatem wrocławskim razem z przebudową mostu. Efektem dobrej współpracy na linii Długołęka-Wrocław jest również nowy chodnik w Wilczycach, który łączy nas bezpośrednio ze stolicą Dolnego Śląska, a zrealizowany został w części ze środków magistratu. Każda gwiazda futbolu gdzieś zaczynała. Kto wie, kogo wychowa Godzieszowa. Na pewno doczekała się kompleksowej rewitalizacji boiska, która objęła nowe studnie głębinowe, profesjonalne nawodnienie, murawę, ławki i trybuny. W realizacji pozostają szatnie kontenerowe z pełnym węzłem sanitarnym i to pewnie nie jest ostatni gwizdek. Odjechaną atrakcją gminy, która jest w zaawansowanym stadium planowania, jest skatepark w Kiełczowie. Tu deskorolkarze, rolkarze i fani hulajnóg zyskają nowoczesną i trwałą infrastrukturę do trenowania popisowych ewolucji i doskonałej zabawy, a także oświetlenie i komfortową, małą architekturę. Gmina Długołęka zmienia się dla Was i dzięki Wam.
Wspólnie pracujemy już ponad 3 lata. To okres wytężonej pracy. Dużo udało nam się zrobić, ale jeszcze wiele przed nami. Dziękuję za niezliczone godziny rozmów, Wasze sugestie i podpowiedzi.
Dziękuję za Wasze zaangażowanie w istotne sprawy dotyczące życia gminy. Dziękuję za wsparcie, które otrzymuję na każdym kroku. Projekt Gmina Długołęka to nasza wspólna sprawa.